Proszę Państwa, osoby, które mają problemy z glikemią, czyli ze podwyższonym stężeniem glukozy we krwi, jeszcze nie spełniają kryteriów rozpoznania cukrzycy, będą starały się uniknąć tego, żeby ten ich stan doprowadził do cukrzycy. W związku z tym będą szukali pewnego wsparcia. Wspomniałem już o diecie, o wysiłku fizycznym, ale mogą również chętnie sięgać po suplementy diety. Jeżeli chodzi o skład tych suplementów, to w ich skład wchodzą często mikroelementy, witaminy i takim preparatem jest Glukokontrol. Wśród tych składników znajduje się wiele bardzo interesujących, a mianowicie chrom jako pierwiastek, który jest bardzo ważnym koenzymem i składnikiem enzymów zaangażowanych w działanie insuliny, a także w metabolizm glukozy. Jego suplementacja poprawia gospodarkę cukrem, gospodarkę glukozą. Bardzo ważne są witaminy, szczególnie witamina B6 i witamina B12. One spełniają niezmiernie istotną rolę w metabolizmie, również w metabolizmie glukozy. Kolejnym składnikiem jest morwa biała, Morus alba. Znamy ją doskonale, bo to na jej liściach hoduje się jedwabniki dające jedwab, ale ten wyciąg z liści morwy białej ma jeszcze inne bardzo ważne właściwości, a mianowicie polisacharydy z wyciągu z tych liści blokują enzym w przewodzie pokarmowym, który się nazywa alfa-glukozydaza. Ta alfa-glukozydaza rozbija dwucukry do jednocukrów. Glukoza jest jednocukrem. Ona najczęściej wchłaniana jest w postaci sacharozy i rozkładana, ten dwucukier rozkładany jest do jednocukrów właśnie przez tą alfa-glukozydazę. W związku z tym, że składniki morwy białej hamują ten enzym, to cukry złożone będą dłużej przebywały w przewodzie pokarmowym i glukoza będzie wchłaniała się wolniej. I jak gdyby pochodną chemiczną zsyntetyzowaną tych polisacharydów morwy białej jest lek akarboza, który był stosowany bardzo chętnie w leczeniu cukrzycy. Akarboza jako inhibitor alfa-glikozydaz, on po prostu spowalniał wchłanianie jednocukrów do krwiobiegu. W związku z tym stężenie cukru nie rosło tak gwałtownie. Stąd też morwa biała, Morus alba, jest bardzo chętnie wykorzystywana, te jej właściwości hamujące wchłanianie cukru. Kolejnym składnikiem jest piperyna. Jest to alkaloid pochodzący z pieprzu czarnego, a ten pieprz czarny ma wiele pozytywnych oddziaływań. On był tradycyjnie stosowany jako środek przeciwbólowy, przeciwzapalny, ale okazuje się, że piperyna ma również bardzo korzystny wpływ na nasz metabolizm. Stąd składnik tego produktu, a mianowicie piperyna, jest bardzo korzystny, działa bardzo korzystnie. Kolejnym składnikiem jest wyciąg z ekstrakt z liści gurmaru. Gurmar to roślinka znana od wieków, chociażby w Indiach. Zresztą nawet jej nazwa gurmar w hindi oznacza niszczyciel cukru. Jest to bardzo ciekawa roślina. Jej spożycie powoduje to, że przestajemy czuć słodki smak. Czujemy wszystkie inne, czujemy gorzki, kwaśny, słony i nawet umami, a nie czujemy słodkiego. U wielu osób jest to poczucie słodkiego smaku daje bardzo dużą przyjemność i daje poczucie nagrody. W związku z tym lubimy to, co słodkie, bo to kojarzy nam się z nagrodą. Stosowanie gurmaru, a w zasadzie tych z ekstraktu z gurmaru kwasów gymnomowych, powoduje utratę poczucia słodkiego smaku. Bardzo ciekawy mechanizm działania, również oddziałujący na naszą percepcję smaku i jedzenia, a jednocześnie obniżający stężenie glukozy we krwi. Jak sama nazwa w hindi wskazuje, jest to niszczyciel cukru. No i kolejny składnik, a mianowicie ekstrakt z octu jabłkowego, który jest znakomitym prebiotykiem, dzięki któremu nasza flora, mikrobiom jelitowy lepiej działa, lepiej funkcjonuje, zwiększa się produkcja mucyny, czyli śluzu jelitowego i nasze jelita dzięki temu pracują wydajniej, efektywniej. A poza tym ma ten ekstrakt bardzo korzystny wpływ na skład naszej mikrobioty jelitowej. Mikrobiota to bardzo ważny element dla naszego zdrowia. Prowadzi się coraz więcej badań na temat wpływu składu mikrobioty jelitowej na nasze zdrowie, nie tylko na cukrzycę, otyłość, ale również chociażby na stan psychiczny człowieka. Także jest to bardzo ciekawe. W związku z tym ten skład zawierający zarówno mikroelementy takie jak chrom, zawierające witaminy B6, B12, zawierający ekstrakt z liści morwy białej, piperynę, ekstrakt z liści gurmaru czy ekstrakt z octu jabłkowego, no, powinien pomóc osobom, które mają kłopoty z utrzymaniem prawidłowego stężenia glukozy we krwi, w normalizacji tego stężenia. A co za tym idzie, pewną rolę może odegrać w prewencji, w profilaktyce cukrzycy, dlatego że będą one zmniejszały nasilenie tego stanu przedcukrzycowego, a nawet mogą pomóc w uzyskaniu normoglikemii.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor suplementów diety PLUSSSZ. Oficjalny sponsor Wilfredo Leona.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor suplementów diety PLUSSSZ, oficjalny sponsor Oli Mirosław.